Witamy wszystkich bardzo serdecznie na czwartym konkursie poezji śpiewanej Na strunach poezji.
Miło nam Państwa poinformować, że od tego roku nasz konkurs poezji śpiewanej jest na rangę ogólnopolską. Prosimy Panią Dyrektor Zespołu Szkół numer jeden imienia Władysława Grabskiego w Lublinie, Elżbietę Sękowską, o oficjalne otwarcie konkursu i zaprezentowanie jury.
Szanowni Państwo, drodzy uczestnicy tegorocznego konkursu. Witam serdecznie artystów z całej Polski, ich opiekunów, ale szczególnie ciepło witam członków jury, które zechciało z nami dzisiaj pracować i wyłonić najwspanialsze talenty, które dzisiaj na tej scenie się nam zaprezentują. Przedstawiam Państwu panią profesor Andreę Jaworską, która reprezentuje Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej. Pani profesor, proszę się pokazać młodzieży. Jest pracownikiem naukowym U M C S, tak jak powiedziałam, Wydziału Artystycznego i od początku, od pierwszej edycji przewodniczy naszemu jury. Witam serdecznie pana Piotra Selima, kompozytora, artystę, który wydał z zespołem lubelskich bardów siedem płyt i jest znanym, znaną osobistością w środowisku artystycznym lubelskim. Witamy serdecznie, bo to jest debiut pana Piotra w naszym jury. Witam uczestniczącego po raz drugi pana redaktora Dariusza Tureckiego z Radia Lublin. Miło mi poinformować, że nie tylko my jesteśmy zaszczyceni obecnością tego pana w jury, ponieważ Solo Życia, Diamenty Lublina to też miejsca pracy pana Dariusza. Bardzo dziękujemy za przybycie. I znana nam osoba, po raz czwarty, sekretarz naszego jury, pan Jarosław Zimmerman, który jest krytykiem, który jest teatrologiem, który zajmuje się Czechowiczem, który wydaje w Akcencie i teatrze, który po raz czwarty jest z nami jako członek tego jury. Pięknie dziękujemy i witamy gorąco. Liczymy na to, że nie tylko my, ale i tak fachowie, fachowo przygotowane osoby docenią wysiłek naszych artystów. Pragnę Państwa poinformować, że o randze tego konkursu świadczy również fakt, że patronat honorowy nad tym przedsięwzięciem przyjął Wojewoda lubelski pani profesor Szołno-Koguc, pan Krzysztof Hetman, marszałek województwa lubelskiego, pan Krzysztof Żuk, prezydent miasta Lublin, przewodniczący Rady Miasta Lublin pan Piotr Kowalczyk i lubelski kurator oświaty Krzysztof Babisz. I bardzo, bardzo ważna informacja. To, że tegoroczny konkurs może odbywać się w formule ogólnokrajowej, zawdzięczamy temu, że szkoła pozyskała partnera strategicznego, jakim jest Bank Zachodni W B K. Bardzo serdecznie witam pana Waldemara Krasa, przedstawiciela tego banku. Pragnę dodać, że całe przedsięwzięcie od początku do końca jest przygotowane przez nauczycieli języka polskiego z tej szkoły. Bardzo Państwu dziękujemy. Oraz, i tutaj wielka chwała za to, że młodzież jest mocno zaangażowana, ponieważ od strony organizacyjnej, technicznej, foto, audio i co tylko, wspierają nas uczniowie klas przede wszystkim artystycznych, ale również informatycznych.
Rozpoczyna grupa gimnazjalna.
W tej kategorii jako pierwsza zaprezentuje się Borecka Magdalena.
Się zawsze sam, wciąż bez zdań, jak to pojąć mam, uroczej Iwonce N odebrałeś sen, jak pąki Iwonki jagody dwie. Nie żyje bardziej, bo to życie to bar jest zadbane. Nie żyje bardziej. Jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Sto okazji przegapionych ktoś wytyka nam co chwilę w mróz czy Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask.
I tak nam było dobrze, kochany, wśród złotych liści, wiatru i gwiazd.
Choć dalej z każdą chwilą od nieba do ziemi, niewiele nam przybyło swobodnej przestrzeni. Stanęły obok siebie o krok dobro i zło.
Ada, to nie pada, tak być nie może, trudna rada. Na dno wszystkich twoich fantastycznych cnót aż oblewa zimny pot. Ada.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, ty żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Między nami po ulicy, pojedynczo i grupkami, snują się okularnicy ze skryptami i z książkami, z notatkami, z problemami, kompleksami i T P i T D.
Dryfujemy w próżni życia zawieszeni, bez gwarancji, że sięgniemy poza niebyt. Wciąż się zbliżamy i odpychamy, każdemu z uczuć kontruje.
W domu dzikie wino, kto ją tutaj siał? Walucie, ty bardziej praktycznie do mnie mów, bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Na mnie błyszczy biały weselny strój.
Wie pan przyniesie od dziś Calami i noc mi zarwie ten Szczepan. Szczepan to zresztą jakby nikt.
Powiesz do mnie kiedyś, wybacz, przez życie pójdę, oglądając się wstecz.
Powrócisz tu, by szukać swoich dróg i gwiazd, by słuchać znów, jak wiosną śpiewa las. Ci przywiązani dymem materatów przepowiadają życiu tego słowa mamy pod nogami.
Mrok, jak kosmaty pies. Patrz, wrzesień już, czas rozpalić piec. Mam płomień skacze po słowach i spokojnie pobiegnie Czy zdajesz sobie z tego sprawę, że masz w swych żyłach polską krew?
Przyjdzie czas, kiedy w lustro popatrzą bez wstydu i nie będą się. Gdzie myśli leżę, trzecia prowadzi ci ułanka przez wszystkie dymne wodorosty.